Pewnego zimowego wieczoru, w małym miasteczku, w którym mieszkałam, wśród ludzi pełnych tajemnic, czułam, że muszę odkryć coś, czego inni się boją. Na obrzeżach stała stara willa, otoczona mrokiem i dziwnymi dźwiękami w nocy. Nikt tam nie chodził, a ci, którzy próbowali, szybko rezygnowali, przerażeni nieznanym. Zawsze byłam inna. Ciekawa świata, nie bałam się tego, czego inni unikali. Dlatego pewnej nocy postanowiłam przekroczyć próg willi i odkryć, co się za nią kryje. Kiedy weszłam na opustoszałą drogę, zauważyłam, że śnieg pod moimi stopami nie skrzypiał jak zwykle. Zamiast tego unosił się dziwny blask. Brama willi była otwarta, więc weszłam. W oddali zobaczyłam ciemną sylwetkę w oknie. W środku poczułam nagłą falę zimna, ale to nie było zwykłe zimowe chłodzenie. Powietrze było gęste, pełne tajemnic. Na ścianach widniały dziwne symbole, a w powietrzu czuć było zapach starego drewna i kadzidła. Podeszłam do drzwi prowadzących na górę, gdzie dostrzegłam tajemniczy blask. Im bliżej byłam, tym szybciej biło moje serce. Na końcu korytarza stała starożytna księga. Kiedy ją otworzyłam, pokój wypełnił się światłem, a z jej wnętrza wyskoczyła istota. Była zarówno piękna, jak i przerażająca. Mówiła, jesteś wybrana, Lilo. Twoja ciekawość otworzy przed tobą drzwi do innego świata. Choć byłam zaskoczona, zgodziłam się na tę podróż. Moje życie zmieniło się na zawsze. Otworzyły się przede mną tajemnice nie tylko willi, ale i innych wymiarów, które miały mi pokazać moje prawdziwe przeznaczenie. Z każdą podróżą stawałam się mądrzejsza, odkrywając historie i istoty, które istniały poza czasem. A miasteczko, w którym mieszkałam, już nigdy nie było takie samo.